Siemano, z tej strony Arentek, a dzisiaj taki króciutki vlog. Potrzebowałem biureczka, odezwałem się do firmy MarcoGame. Otrzymałem te biurko, za chwilę je zamontujemy, ale najpierw polub, skomentuj, zasubskrybuj. Teraz Ci pokażę, jak to wygląda, a później Ci pokażę efekt końcowy. Aktualnie tak wygląda moje stanowisko. Ten komputerek połączony z tym monitorkiem, na nim gram. Ten monitorek połączony z komputerem, który jest tutaj za tym właśnie drewnem i to mnie tu właśnie ogranicza, a nie mogę tego wywalić, bo mi się zawali dom prawdopodobnie. Także taki wspornik tu został. Tutaj troszeczkę jeszcze bajzel, ale za chwilę to wszystko ogarniemy. Troszkę nieobstawnie, tutaj mam drzwi, pianeczka wygłuszająca, bo też tam streamy jakieś robię. Także ja się zaraz biorę do pracy. A jeszcze jako ciekawostka, to jeszcze tutaj mam siłownię. Niestety dziura w suficie okazała się za mała, więc opening musiałem zrobić na dole. Szybkie odpakowanie, w sumie to dwa blaty, nóżki i tylko jedna taśma L E D. Chyba jedna się gdzieś zagubiła. Także szybko obejrzenie i za chwilę lecimy już do góry. Tutaj siłownia się przydała, trzeba było trochę to utrzymać. No i pierwszy blacik już przyniosłem, żeby pokazać, jak to będzie wyglądać. Tu już było przykręcone. Wkręcimy to sobie na śrubkę, dosłownie trzy minuty roboty. Regulacja. Zaraz sobie to poprawimy, może jakiś stażysta to kręcił.
I tu jeszcze na szybko przychodzi do nas blacik, nóżki i ledy. Dobra, lecimy.
A tak wygląda po zakończeniu. Tutaj niestety jest troszeczkę no nieobstawne przez ten wspornik, więc tam biureczko takie jeszcze sobie zostawiłem, ale tu już dorobiłem sobie kolejne stanowisko. Także streamy mogłyby być tutaj, tu granie, montowanie. Wszystko już jest jak należy. Wydaje mi się, że lepiej tego obstawić się już nie udało. Jeszcze miałem taki plan, żeby te biurko przesunąć maksymalnie w prawo i wtedy tu dać narożnik, ale tam mam grzejnik. I ten grzejnik mi tutaj skutecznie to uniemożliwia, bo mam tam pokrętło od temperatury i kurczę właśnie jak na razie będzie to wyglądało tak. Także dziękuję za oglądanie, niedługo więcej podobnych materiałów. Ja się już żegnam. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji. Siemano.